Już? Mm. To już mówię, proszę Państwa, dzisiejszy odcinek rozpoczyna temat jedzenia. <laughs> Dlatego jesteśmy tu, gdzie jesteśmy, przy przekąsce, przekornie przy ciasteczku, bo niektórzy uważają, że jestem figurowa i nie jadam żadnych słodyczy, sobie nie pozwalam na żadne małe grzeszki. Pozwalam sobie, bo mimo tego no, zachowuję dobrą sylwetkę. Dlaczego? Proszę Państwa, każdy, kto chce zdrowo żyć, kto chce albo schudnąć, albo wręcz przytyć, albo wyrzeźbić sobie ciało, na jedzenie musi zwracać uwagę. Natomiast zastanawiałam się, od czego zacząć w ogóle rozmowę o jedzeniu, bo jest to temat, który wzbudza generalnie kontrowersje, złości, kłótnie. Po co? Proszę Państwa, zacznijmy od tego, żeby zacząć prowadzić taki dziennik żywieniowy. Zwykłe karteczki, na których notujecie przez jakiś czas wszystko, co jecie. Zeszyt można założyć. Apki są do telefonu super fajne, gdzie tylko zdjęcie się robi, od razu liczą kalorie. Online można takie dzienniki żywieniowe prowadzić. Ktoś może powiedzieć, że to wariactwo, że to jakaś przesada i ekstremizm dietetyczny. Otóż nie.
Co to jest w ogóle taki dziennik żywieniowy? Wielu dietetyków, w wielu opracowaniach, książkach o zdrowym żywieniu, zdrowym stylu życia właśnie mm, polecają specjaliści, żeby rozpocząć notowanie tego, co jemy. Tego, co jemy. Czyli jest to takie narzędzie do kontrolowania diety, do kontrolowania i właściwie uświadomienia sobie samemu, co, ile i jaka jest wartość odżywcza tego, co w ciągu dnia spożywamy. Powtarzam, zacznijcie od tego, żeby sobie uświadomić, jak tak naprawdę u Was to jedzenie wygląda, co jecie i ile. I taki dziennik będzie też dodatkową motywacją do tego, żeby podejmować takie lepsze może niż ciasteczko <laughs> decyzje żywieniowe. Tak, bo jak trzeba to zapisać, i miałabym teraz wpisać w dzienniku, że zjadłam o tej porze ciasteczko zamiast obiadu, to na pewno nie wyglądałoby to dobrze, a działa to na człowieka i na ludzki mózg i na motywację, tak właśnie, że, że może zdrowszych będziemy dokonywać wyborów.
Każdy posiłek powinien być odpowiednio odżywczy, tak? Powinien mieć odpowiednią ilość kalorii, powinien mieć odpowiedni bilans składników odżywczych, czyli białka, tłuszczu, węglowodanów. Na razie spróbujmy dowiedzieć się w ogóle, co jecie, co jemy. Proszę Państwa, kiedyś po ciąży oczywiście nie mogłam schudnąć przez dłuższy czas i mój ulubiony, wspaniały trener Michał Kanclerz, zapraszam zresztą też na YouTube Michała, na kanał YouTube Michał Kanclerz, trener T V, polecił mi właśnie, żebym zapisała, co jem. Mhm, ja bardzo dobrze jem, Michał, wspaniale jem i jem tak jak trzeba. Dobrze, to zapisz przez trzy dni. No, oczywiście okazało się, że jem za mało, że, jem, że wybieram rzeczy bardziej słodkie niż, niż odżywcze. Generalnie za mało porcji, za mało razy, za mało ilościowo tych składników odżywczych w ogóle brakowało w tym jedzeniu. Także mi takie prowadzenie nawet przez kilka dni takiego dziennika żywieniowego naprawdę bardzo dużo uświadomiło. Ja nie wiem, czy ktoś, kto w ogóle się nie interesuje tym tematem, jest w stanie przez samo prowadzenie dziennika żywieniowego zmienić swoje nawyki. Pewnie nie, no bo skąd ym, mielibyśmy wiedzieć, co jest źle, ale jest to świetny początek, świetny materiał do tego, żeby się udać do dietetyka, do trenera na siłowni. Proszę Państwa, czasami jemy z powodów innych niż prawdziwa potrzeba organizmu, żeby dostać składniki odżywcze. Jakie to mogą być powody? Na przykład ktoś je, bo zjadł niewystarczająco, niewystarczająco odżywczy posiłek. W takim wypadku, jeśli nie czujesz się syty, zjedz sobie jakąś przekąskę w postaci owoca czy orzechów, tak? A kolejny posiłek już postaraj się, żeby był lepiej zbilansowany. Nuda, strach, stres, samotność to są powody, dla których, z powodu których czasami chce nam się też jeść, tak? Zadzwoń do przyjaciela, <laughs> koło ratunkowe, wyjdź na spacer, pożuj gumę, nie jedz z powodów emocjonalnych. Głód z powodu niewyspania też występuje. Znowu parę oddechów, zielona herbata, spacer. Nie, nie powinniśmy z takich powodów jeść. Jest też, występuje czasem głód z powodu pragnienia, z powodu tego, że chce nam się pić, także może po prostu ustalmy, że przed każdym posiłkiem wypijamy dwie szklanki wody i zobaczymy, czy to było pragnienie, czy to było rzeczywiście był głód. Co notować? Wszystko, co zjedliście przez cały dzień, wszystko, każde ciasteczko, kaweczkę, wodę, napój, nie wiem tam co, już nie będę mówić, co niektórzy jedzą, ale każdą rzecz, każdą przekąskę, wszystko, co zjedliśmy, notujemy. Picie, porcję mniej więcej, ile tego się zjadło. I może warto dodać właśnie buźkę uśmiechniętą albo smutną, żeby sobie zdawać sprawę z tego, jakie emocje towarzyszyły temu posiłkowi. I takie samopoczucie też fizyczne, tak? Czy bolał mi brzuch, czy nie bolał, czy po, jak się czułem. Wiele osób ma kłopoty z różnymi alergiami.
żywieniowymi, czy też boli kogoś brzuch, czy ma kłopoty, prawda, w toalecie za szybko, za często, albo wręcz przeciwnie, za mało i za, za wolno to idzie, więc będziecie mieli pełny, jasny obraz, a nie tylko to, co ewentualnie subiektywnie, wybiórczo zapamiętał wam wasz mózg, tego dlaczego jecie, co jecie i jak się po tym czujecie. A co z tym dalej zrobić, to będziemy ustalać z czasem. Ja proponuję znaleźć dietetyka, jeśli ktoś chce schudnąć, bo to mi bardzo trener pomógł. Michał jest i trenerem, i dietetykiem, bardzo mi pomógł i pięknie mu za to dziękuję. Chciałam Państwu pokazać, jak przygotowując się do nagrywania tego odcinka, próbowałam notować znowu, co jadłam. Jeden dzień mi się tylko, nie, przepraszam, dwa mi się udało zanotować. Ósma woda z cytryną, dwie szklanki. Ósma trzydzieści zupa chrzanowa, rozgrzewająca, wegańska. Kromka pełnoziarnistego chleba z pastą z makreli, herbata zielona, kawa z mlekiem kokosowym i łyżeczką miodu. O jedenastej znowu była kawa z mlekiem i miodem, o czternastej pół zapiekanki na stacji <laughs> benzynowej. To chyba był ten grzeszek, którego wolę nie pamiętać. piętnasta trzydzieści gulasz z papryki, grzybów, grochu z chlebem pełnoziarnistym, dziewiętnasta naleśniki z soczewicą. Tak wyglądał mój trzydziestego października. No i pięknie, pół zapiekanki na stacji wpadło. Teraz ciasteczko i tak to właśnie wygląda. Proszę Państwa, najważniejsze jest, żeby mieć świadomość tego, co jemy, a nie i, i prawdziwą taką świadomość, a nie myślenie życzeniowe. A w kolejnych odcinkach będziemy ustalać, co jest zdrowe, jak to powinno wyglądać, ile kalorii, co dla kogo. Jeśli chcecie żyć długo, zdrowo i szczęśliwie, to szukajcie ze mną odpowiedzi też właśnie na pytanie, co jeść, żeby to wyszło. Dziękuję Państwu pięknie i do zobaczenia.
No teraz się drzesz. No pięknie. Zanotujesz to?
<laughs> Ciasteczko owsiane z imbirem.